Dzień dobry, święty Mikołaj. Byłeś grzeczny w tym roku?
Kotka mamy.
Tak.
Co sobie zażyczyłeś na te święta?
Koszulkę.
Tak?
Wisły czarną.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Zobacz sobie.
Przyjmie chociaż.
3.
3 lata miałeś.
Mhm.
A na jaki sektor najczęściej chodzisz?
Na R22.
Super.
Dajcie potrzebuję jeszcze, a ty sobie robisz koszuleczkę. Chodzimy, chodzimy na mecz.
Podoba się prezent?
Tak.
A otwórz jeszcze, zobacz.
Tata.
No.
3 godziny siedzieliśmy. No i się udało coś stworzyć wspólnymi siłami, także.
Napisaliśmy do Wisły, do marketingu, do działu marketingu i dostaliśmy takie zdjęcie.
Poprosiliśmy o zdjęcie dobrej jakości, tak żeby można było wydrukować fototapetę. No i się udało.
Także Czarek ma teraz swój pokój ze stadionem Wisły.
Pokój
Czyli każdego dnia jak się budzi, to ma przed sobą najpiękniejszy <laughs> widok tak naprawdę.
Dokładnie tak, dokładnie
Tak jest.
Ho, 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 święty Mikołaj!
Ho, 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 zapraszamy cię, Mikołaju.
Ho, ho, ho!
Dzień dobry, Mikołaju! Zapraszamy cię serdecznie. Dziękujemy, Mikołaju. Bardzo Tak.
Grzeczni byliście w tym roku?
Pisałem w liście o czapkę z daszkiem, o koszulki i koszulkę dla Adzika.
To otwierajcie prezenty od Mikołaja. Zobaczymy, czy jest.
Otwieramy. Swój, każdy swój otwiera.
O, no, prawie Wisła.
Rozpakujesz swój prezent? Pomożemy?
Pomogę ci.
Proszę, proszę.
Nie,
Poduta.
Poduta moja. O, to się mega przyda.
O,
To się akurat mega przyda.
To się laduje.
O, taką koszulkę masz?
Tak.
Taką koszuleczkę masz?
O, pilot jest. O, mój ja mam to.
No, a to twoje jest.
To. Twoje jest. Tak. To mam to.
O, czapka.
Ja mam to. To. Mam jeszcze to.
Czapka. No, ale twoje. O, czapeczka.
No.
Wow. A taki marzyłeś?
Tak.
Wow. No bo tak z koszulki żeśmy już wyrośli.
Tak. Tak.
Jakuba Błaszczykowskiego. Pucharowe mieliśmy. A teraz w końcu będzie na przyszły rok dobra koszulka, czapeczka.
Ewidentnie.
Podobają się prezenty?
Tak.
Tak, bardzo.
A Adzik może w tym roku pójdzie pierwszy raz.
Meczyk.
Już był raz,
Już był raz, tak. Już był raz.
ale teraz weźmiemy już drugiego. W kolejności.
Ale u ciebie to chyba nie jesteśmy już pierwszy raz.
Tak. Nie pierwszy raz już.
Który to już twój Mikołaj z rzędu?
Ojeju. Trzeci, czwarty. Coś tak. Czwarty. O.
A który był najlepszy?
No teraz. Tak mi się wydaje, że teraz. Proszę bardzo. Dla wszystkich.
Dziękujemy bardzo.
Proszę. No.
Może opowiedz o swoim liście.
O, list napisałem w kształcie choinki i z bombkami, ze zdjęciami, które przedstawiały na przykład moi braci, którzy kibicowali ze mną, ja, który kibicowałem razem z rodziną, a z tyłu napisałem list i rzeczy, które chciałbym dostać.
Widzę, że tutaj masz właśnie sporo zdjęć.
No, tutaj ze eskorty, mojej pierwszej, z Kacprem Dudą, a później jeszcze druga jeszcze nie została upamiętniona, ale za chwilę będzie. Za drugim razem wychodziłem z Markiem Karbo.
Ojej, popatrz. Bartusiu, popatrz, co dostałeś. Smoczka, troszkę mniejszy niż ten.
Ten większy chyba jest ciekawszy.
Ten jest taki ładny, duży, prawda? A ten jest taki sam? Taki sam? Będziemy leżeć na poduszce.
Ale uśmiechają się tak samo, co nie?
Tak?
To kiedy pierwszy raz na mecz pójdzie?
Bartuś jeszcze nie był. <laughs> Adaś już był, ale jak będzie jakiś ciepły dzień, może w przyszłym roku już zabierzemy.
Właśnie.
Już wiem. Na mecz, kiedy zagwarantujemy sobie wejście do Ekstraklasy. Co tu Bartuś dostał?
Tutaj. Zobacz, Bartuś.
No właśnie, bo Bartuś też już...
Koszuleczkę. Taką koszuleczkę.
Super Wiślak. Wow.
Ja może pokażę tak.
No to na ten pierwszy mecz to chyba już strój jest.
No, no.
Na pierwszy mecz tak, bo już z tego wyrośnięty. <laughs> Już w ostatniej chwili.
Teraz tylko jeszcze szalik dokupić malutki.
Tak, ale jak będziemy mieli taki komplet już wszystkich stroi dla każdego, to pójdziemy w komplecie. Oj, oj, aparatem. <laughs>
Taka właśnie miała być?
Tak.
Z Angelem na plecach?
Mhm.
Jest nadruk, wszystko się zgadza?
Tak.
No to super.
Twój ulubiony zawodnik?
Dziękuję.
To sprawdzę, co tam jeszcze W środku.
Ale stań sobie pod choinką, a nie tu w kącie, tu jest ciemno.
Słyszałeś? I
Okej.
Czyli co, magnes idzie na lodówkę?
Tak.
Breloczek i smyczka dla ciebie.
Tak.
No i koszulka też, a kalendarz? Co z kalendarzem?
Nie.
Do ciebie do pokoju?
Dla siostry.
O, proszę, pięknie.
Grujcic, Kuziemka i Bekamy. Letkiewicz. Nie. Letkiewicz, Karbo, Kuziemka, Fred, Lelewel, Rodado.
Pięknie, jeszcze jest druga strona. I tu kto się kryje?
Karbor, Kuziemka, Lelewel i Rodado.
Ale wiedza. Pięknie znasz. A która strona lepsza, która ładniejsza?
Tak.
Ta.